Jenkins. Oakley. No.
Ein Brite kommt! Ein Brite kommt!
Jim? Jim, no, don't do it!
Halt! Er ist nicht bewaffnet! Nein, Otto!
Jim!
My name is Jim.
Mein Name ist Otto.
Pleased to meet you, Otto.
Freut mich.
Rose, she's called.
Um, das ist schön. Um, das ist schön. Danke.
Happy Christmas.
Frohe Weihnachten.
Lipiec tysiąc dziewięćset czternastego. W Europie wybucha najkrwawszy jak do tej pory konflikt zbrojny w historii. Naprzeciw siebie stają największe światowe mocarstwa. Po jednej stronie państwa centralne, czyli Cesarstwo Niemieckie, Królestwo Włoch oraz wielkie i wielokulturowe Austro-Węgry. Po drugiej zaś stronie tak zwana Ententa, czyli Francja, Imperium Brytyjskie oraz carska Rosja. Efekt domina zadziałał błyskawicznie i już po kilku tygodniach na froncie znalazły się miliony żołnierzy. Co najbardziej paradoksalne, ludzie na początku podeszli do wojny bardzo entuzjastycznie, a większość z nich była niemal przekonana, że wojna potrwa maksymalnie parę tygodni. Rzeczywistość jednak brutalnie zweryfikowała ich optymistyczne podejście. Dni zamieniały się w tygodnie, a tygodnie w miesiące, natomiast końca wojny cały czas nie było widać. Stopniowo pozytywne podejście ludzi do wojny spadało wprost proporcjonalnie do rosnącej w zastraszającym tempie liczby ofiar. W końcu nadeszła zima, a wraz z nią okres świąteczny, który chyba każdemu kojarzy się przede wszystkim z rodziną. Można więc sobie tylko wyobrazić, co czuli żołnierze, oddaleni setki kilometrów od rodzinnego domu, siedzący w mroźnych okopach, dodatkowo tak bardzo niepewni swojego losu. Jak się później okazało, święta te, szczególnie dla żołnierzy walczących w okolicach belgijskiego Ypres, mimo że z dala od rodziny, okazały się iście magiczne. Wigilia Bożego Narodzenia w tysiąc dziewięćset czternastym roku rozpoczęła się jak każdy zwyczajny dzień na froncie zachodnim. Padały pojedyncze strzały, raz na jakiś czas było słychać szorstkie komendy oficerów, a żołnierze siedzieli w okopach, oczekując, co przyniosą kolejne godziny. Jednak kiedy zapadł zmrok, rozpoczęła się magiczna noc, która przeszła do historii nie tylko pierwszej wojny, ale wszystkich konfliktów zbrojnych jako jeden z najjaśniejszych punktów. Jeden z żołnierzy angielskich w liście do siostry tak opisywał to, co się działo w tym wigilijnym dniu. Kochana Janet, w wigilijny poranek mieliśmy piękną pogodę, mróz i ostre słońce. W dzień rozlegały się jakieś strzały, a kiedy zapadł zmrok, nad okopami zapanowała cisza, jakiej nie było od miesięcy. Chwilę później dostrzegłem coś zdumiewającego. Jak okiem sięgnąć, niemieckie pozycje mieniły się setkami światełek. Ustawili na linii okopów małe choinki, na których wisiały lampiony ze świeczkami. Na czystym, mroźnym powietrzu świeciły naprawdę jasno. Chwilę później usłyszeliśmy, jak śpiewają Stille Nacht. Kiedy skończyli, chłopaki z naszego okopu zaczęli bić brawo i zaintonowali The First Noel.
Wtedy Niemcy nagrodzili nas brawami i zaśpiewali O Tannenbaum. Odpowiedzieliśmy im śpiewając O Come All Ye Faithful. A wtedy oni zaśpiewali tę samą kolendę po łacinie. Nie byłem w stanie wyobrazić sobie niczego bardziej nieprawdopodobnego, ale okazało się, że to dopiero początek. Następny dzień rozpoczął się zupełnie inaczej niż poprzednie dni. Od rana nikt nie wystrzelił, a obie strony umówiły się na zawieszenie broni i wspólne odszukanie ciał zabitych kolegów. Sierżant Clement Barker pisał o tym. Od Niemców przyszedł posłaniec i powiedział, że jeśli nie będziemy strzelać, to oni również nie. Wyszliśmy z okopów, znaleźliśmy ciała sześćdziesięciu dziewięciu poległych i pochowaliśmy ich we wspólnej mogile. Co więcej, według relacji podporucznika Artura Berna miało miejsce nabożeństwo odprawione na ziemi niczyjej. Byrne wspomina to tak. Nasz kapelan czytał modlitwy po angielsku, a później po niemiecku czytał je chłopak, który studiował ten język. To był nadzwyczajny widok. Niemcy stali po jednej stronie, Anglicy po drugiej, oficerowie w środku, wszyscy z odkrytymi głowami. Jak przystało na święta, nie zabrakło również prezentów. Najpierw Niemcy obdarowali Brytyjczyków beczką piwa, na co tamci odwdzięczyli się śliwkowym puddingiem. Do godziny dwunastej większość brytyjskiego frontu zbratała się na ziemi niczyjej z Niemcami, składając sobie życzenia świąteczne i obdarowując się nawzajem drobnymi upominkami, jak papierosy czy kawa. Co ciekawe, na ziemi niczyjej został także rozegrany mecz futbolowy, który według świadków zakończył się wynikiem trzy do dwóch dla Niemców, kiedy to piłka przebiła się na wystającym drucie kolczastym. Oczywiście, po tym jak informacja o brataniu się na froncie dotarła do dowództwa, wyżsi oficerowie próbowali zakończyć rozejm. Jednak do końca drugiego dnia świąt na całym odcinku frontu nie podjęto walki. W niektórych miejscach rozejm utrzymano do nowego roku, a Szkotom udało się go utrzymać nawet do trzeciego stycznia. W końcu jednak walki ponownie rozgorzały, a podobna sytuacja jak rozejm bożonarodzeniowy tysiąc dziewięćset czternastego roku już nigdy się nie powtórzyła. Do dziś wydarzenie to pozostaje ewenementem w dziejach światowych konfliktów i zdecydowanie jednym z ich najjaśniejszych punktów, który dowodzi tylko, że wojnę wywołuje garstka osób, a płacić za nich musi niewinna większość zwykłych, dobrych ludzi.